Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.
dwa tysiące dwudziesty drugi rok w Escola to był bardzo dobry rok. Zanotowaliśmy sześćdziesiąt pięć procent wzrostu przychodów rok do roku. Zamknęliśmy rok prawie siedemnastoma milionami przychodu. Myślę, że zawdzięczamy to przede wszystkim stałej, konsekwentnej realizacji naszej strategii, która z jednej strony opiera się na byciu software house'em, który po prostu dowozi rezultaty, ale z drugiej strony opiera się na kon-, konsekwentnej inwestycji w produkty, takie jak Meetinga, takie jak Heseja, takie jak wellms, czyli różnego rodzaju produkty, które Escola oferuje swoim klientom. Jest, jesteśmy w stanie dzięki temu szybciej robić delivery na rynek, ponieważ szybciej niż nasza konkurencja wdrażamy rozwiązania, korzystając z gotowych komponentów. Posiadamy gotowe komponenty zarówno w obszarze e-commerce'u, jak i nauki i rozwoju, czy e-learningu, zarówno w edukacji, jak i w przedsiębiorstwach państwowych, jak i w zakresie organizacji konferencji, czy organizacji wydarzeń i spotkań. I ta suma tego podejścia venture buildingowego i właśnie software house'u, który opiera się na wartościach dowożenia, pozwala nam cały czas bardzo dynamicznie skalować przychody, a co za tym idzie, dynamicznie rozwijać spółkę. Jeżeli chodzi o bieżącą sytuację Escola, to koncentrujemy się przede wszystkim na trzech obszarach. Pierwszym jest rozwój zespołu. Jednym z powodów, dla których dołączyłem w marcu tego roku do zespołu Escola, jest to, że Escola jest fenomenalnym teamem ludzi, realnie zaangażowanym w technologię, realnie fascynującym się tym, co w technologii się dzieje. W związku z czym chcemy, żeby ten rok był kolejnym rokiem developmentu i rozwoju załogi. Bardzo mocno myślimy o sztucznej inteligencji, o Generative A I. To są obszary, w które chcemy wchodzić. Mamy świetnego C T O, Mateusza Wojczala, który dba o to, żeby każdy w załodze miał czas i przestrzeń, żeby się rozwijać. I myślę, że to jest taki pierwszy bardzo istotny obszar rozwoju, development ludzi. Drugi to jest rozwój naszych produktów. Mamy bardzo duży potencjał w zakresie wellmsa, czyli naszego L M S-a e-learningowego, zarówno dla organizacji samorządowych, organizacji instytucji edukacyjnych, jak i firm biznesowych, a także Heseja, czyli nasza platforma e-commerce'owa, w której widzimy wielki potencjał w tych trudniejszych czasach rynkowych, bo jest bardzo konfigurowalna, jest headlessowa, czas wdrożenia jest niesamowicie szybki, a możliwości są tylko niewiele mniejsze od rozwiązań typu Magento, jeżeli chodzi o personalizację. W związku z czym mamy nadzieję, że na tym rynku, gdzie firmy będą chciały jednak oszczędzać i nie kupować najdroższych rozwiązań, w takiej kategorii price quality będziemy w stanie troszkę zwojować. Obydwa segmenty mają, mają swoje wyzwania.
Rozwój segmentów produktowych ma to wyzwanie, że wiadomo, że produkty generalnie w biznesie nie wychodzą i trzeba tych produktów zrobić kilka, aby się udało. W związku z czym to jest taka zdolność bycia lean i taka zdolność korzystania z wiedzy, nie wiem, z obszaru lean startup, czyli ciągłego pivotowania produktu po to, żeby on wychodził. Escola ma w tym obszarze sporo sukcesów, bo wydaje mi się, że zarówno Hesei, jak i wellms są dużym sukcesem, ale mieliśmy też pewne porażki. Nasz produkt Frivo, który gdzieś tam mamy zamrożony i prawdopodobnie nie będziemy go dalej rozwijać. W związku z czym to, tu na pewno wyzwaniem w tym obszarze produktowym jest zdolność pivotowania, zdolność myślenia typu Lean Startup i zdolność cały czas poszukiwania szans na rynku. Z drugiej strony w tym obszarze software house'owym nie da się wygrywać, tak jak powiedziałem, bez świetnej zaangażowania załogi, a to też jest wyzwaniem. Jesteśmy na bardzo konkurencyjnym rynku, gdzie programiści bardzo łatwo mogą zmieniać pracę, bardzo łatwo mogą poszukiwać innych możliwości i cały czas trzeba szukać takiego balansu, w której z jednej strony robi się projekty przychodowe, ale z drugiej takie, które pozwalają tym ludziom się rozwijać, szukać nowych możliwości, nowych obszarów doskonalenia, właśnie przed teraz w obszarze sztucznej inteligencji, czy, tego, czy tej części sztucznej inteligencji, która tak wybuchła, czyli tego Generative A I. Więc ja bym powiedział, to nie jest tak, że jedno jest łatwiejsze, drugie jest trudniejsze. Każdy ma swoje wyzwania, natomiast z perspektywy czasu, czy jak patrzę na to, czy była dobra decyzja, żeby zrobić taki nietypowy software house, który właśnie ma te dwie nogi, myślę, że tak, bo tak jak powiedziałem, time to market rozwiązań, które wdraża Escola, jest po prostu w wielu przypadkach szybszy niż naszej konkurencji. Klient przychodząc, szukając rozwiązania dla siebie, wie, że okej, możemy mu je zbudować od zera, ale możemy wykorzystać jeden lub więcej gotowych komponentów i nagle się okazuje, że jesteśmy i bardziej konkurencyjni cenowo, i bardziej konkurencyjni jakościowo i w ten sposób wygrywamy na rynku. Escola obiecała inwestorom, że wejdzie na giełdę. Tak? W związku z czym jakby niezależnie od tego, jak za chwilę powiem, do czego jest potrzebna, to wydaje mi się, że to jest kolejna rzecz, która nas bardzo wyróżnia. My mamy taki hashtag wewnętrzny dowozimy. Dowozimy projekt I T, no i również dowozimy obietnice. Skoro powiedzieliśmy inwestorom na BizFundzie w pierwszej i w drugiej rundzie, że będziemy na giełdzie, no to nie możemy teraz powiedzieć, nie będziemy na giełdzie, bo, bo jakby zmieniło się nam. Więc to jest, myślę, taka pierwsza ważna część naszego D N A, że my dowozimy obietnice. Natomiast jest oczywiście druga bardzo ważna część tej odpowiedzi, która myślę ma kilka składowych. Pierwsza jest taka, że giełda to prestiż i my jako spółka, która lubi dzielić się wiedzą, która lubi pokazywać w mediach, że ma coś do powiedzenia, lubimy mówić, że jesteśmy taką małą firmą konsultingową, bo nie tylko kodujemy, ale również doradzamy. Chcemy wykorzystać ten prestiż giełdowy po to, żeby jeszcze lepiej pokazywać, pozycjonować markę w mediach, pozycjonować markę na rynku, et cetera. Druga kwestia jest taka, że Escola bardzo mocno stoi eksportem. Ogrom naszych klientów pochodzi z eksportu. Arabia Saudyjska, Norwegia, Stany Zjednoczone. Dużo łatwiej negocjuje się kontrakty eksportowe, będąc na giełdzie, mając za sobą jednak ten fakt, że jesteśmy spółką notowaną, prześwietloną, transparentną, publiczną. I trzeci, myślę również bardzo istotny, to jest pozyskiwanie kapitału, ale w długim terminie, bo my w krótkim terminie kapitału nie potrzebujemy. Nie planujemy kolejnych emisji przed NewConnectem, to jest bardziej takie wejście techniczne, ale w długim terminie, jak jeden z naszych produktów venture buildingowych dostanie ogromnej trakcji, czemu nie? To jest również potencjał, żeby uzyskać z tego dużą szansę dla Escoli. Ja prywatnie mam jeszcze jedną taką cechę, którą bardzo cenię w giełdzie, będąc odpowiedzialnym za operację, bo jestem jednak osobą od operacji.
Giełda wymusza doskonałość operacyjną, ponieważ jest transparentna, ponieważ trzeba się komunikować z rynkiem. To daje szansę firmie być lepszym w operacjach, to daje szansę firmie być bardziej transparentnym, to daje szansę firmie bardziej efektywnym, więc również z tego powodu prywatnie cieszę się, że Escola zmierza na giełdę. Decyzję o tym, kiedy dokładnie wejść na giełdę, podejmiemy po uzyskaniu rekomendacji Rady Nadzorczej. Mamy to szczęście, że mamy wspaniałą Radę Nadzorczą, pełną bardzo mądrych ludzi, profesor Orłowski, profesor Jemielniak, Sebastian Kwaśny, Marcin Kuśmierz, a teraz od niedawna również Ola Przegalińska, jedna z najważniejszych ekspertek w obszarze A I w naszym kraju. To są niesamowicie mądre osoby. Jakby korzystamy z tego, że możemy ich zapytać, słuchajcie, kiedy to jest dobry moment. Również osoby z dużym doświadczeniem, jeżeli chodzi o rynek kapitałowy. I chcielibyśmy wejść na giełdę w momencie, który będzie optymalny dla naszych akcjonariuszy. Czyli dowozimy tą obietnicę, ale nie chcemy jej dowozić wtedy, kiedy na rynku kapitałowym jest flauta, kiedy, no powiedzmy sobie szczerze, spółki uciekają przed tymi debiutami, kiedy rynek wycenia spółkę nie poprzez jej wartość wewnętrzną, a poprzez pewnego rodzaju emocje, które się na rynku dzieją. W związku z czym zasięgniemy rekomendacji Rady Nadzorczej. W tym roku ta rekomendacja na pewno będzie i na podstawie tej rekomendacji zdecydujemy, kiedy wejść na giełdę. Chcielibyśmy jak najszybciej. Wydaje mi się, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym tej giełdzie będziemy. Ja myślę, że ten rok będzie bardzo trudny. Nie w Escoli, tylko generalnie na rynku software house'ów. To, co w październiku zeszłego roku było widać, czyli programiści uciekający i wymieniający pracę dosłownie z dnia na dzień, w tym roku jest odwrotnie. Codziennie dzwonią telefony od firm z pytaniem, czy możecie ulokować u siebie trochę naszych programistów, czy możecie ulokować jakieś nasze zespoły, bo gdzieś tam wypadł kontrakt, bo gdzieś tam coś się wydarzyło. Escola ma w tym, w tej sytuacji ogromne, myślę, szczęście, na które pracowała latami. To może nie jest szczęście, to jest po prostu jej przewaga konkurencyjna, że nasi klienci nie uciekają, nasi klienci kontynuują swoje projekty. W związku z czym my zakładamy, że będzie rok wzrostu, ale to będzie rok spokojnego wzrostu. Czyli nie przewidujemy w tym roku takich dynamicznych wzrostów jak dotychczas. Chcielibyśmy ten rok wykorzystać na doskonałość operacyjną, na rozwój produktów, dalszy rozwój załogi i w dwa tysiące dwudziestym czwartym, kiedy rynek wróci do normy i wszyscy poczują tą nadzieję, znowu urosnąć o, mam nadzieję, kilkadziesiąt procent.
Partnerem programu była spółka M-Food S A, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata.